Okej, możemy teraz powiedzieć cześć i czołem na raz, dwa, trzy.
No.
Okej.
Okej, to raz, dwa, trzy.
Cześć i czołem,
Cześć i czołem,
Cześć i czołem, drodzy
drodzy widzowie.
drodzy widzowie.
widzowie, z tej strony za K F dziewięć siedem Kacperonicz oraz Bartrix w waszej ulubionej grze League of Legends. Tak, w trybie trzy na trzy na Twisted Treeline ja wystąpię jako Turbo A P ryze z wielkim papierem toaletowym na plecach. A, a wy też powiedzcie coś o sobie.
Y, To ja jestem Kacper i właśnie pada w pierwszym teamfightie.
Niestety.
Nie!
Barty, myślisz, czemu ja się tam nie wbijałem, a ty, ja ci chciałem dać znak, ale nie chciałem spamować mapy, nie chciałem nic mówić, bo Zachajew robił, robił przywitowywanie i ja nie chciałem nic mówić.
Bo nie chciałeś lagować, co?
I właśnie przegraliśmy ten mecz.
E tam.
He, he, he. Zamknę, zamknę okno, bo na podwórku <laughs> jakieś dzieci płaczą.
Spoko, ja mam pa- <laughs> Spoko, ja mam papier...
Płaczą, bo wielki bohater Bartrix właśnie padł.
Tak.
Spoko, ja mam papier toaletowy.
Na plecach.
Pożycz.
No. Tak. Nie dla ciebie to za mały rozmiar.
Ha.
Dzięki.
Aha.
U- użyj tarczy Kacperoniego.
Masz, podcieram ci tyłek.
Eee, chłe. Alright. Moonwalk. Tunt, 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 tunt.
Dance, dance.
Bum szakalaka laka, bum szakalaka laka.
Bum. Okej, myślę, że możemy już zacząć.
Tak.
Tak na serious.
Ale słuchaj, my to bierzemy na luzie, nie spinajcie się, jeżeli będziemy nobić czy coś. Po prostu my zawsze gramy na luzie.
Właśnie, to nie mo... To, to po prostu...
Nie chodzi o to, by wygrać, tylko chodzi o dobrą zabawę. Ja nie umiem farmić i właśnie...
Właśnie.
O lol. He, he, he.
To nie moja wina, że lubię grać z Soraką z Doran's Blade'em.
<laughs>
Raz widziałem serio gościa, który robił
Please.
No ja ostatnio widziałem Fiddlesticksa na A D carry.
Sorakę pod damage i wygrał.
No wiesz, Soraka pod A D kierowała, kierowała, kierow-, kierowała grę. Ten Darius.
No. Tak, Darius.
Dobra, chodźcie, wbijamy na tego Dariusa albo na kogoś. Znaczy wiem, że to jest zły pomysł, fokusowanie Dariusa.
Czekaj, jak, jak... O, uciekaj, uważaj.
Aha, epicki flash?
Aha, to ja flesza zużyłem.
<laughs>
Eee, <laughs> aha. Aha.
To brawo.
Sorry.
Sry.
Dobra, jak będziemy poza krzakami, to mogę jakiegoś epickiego
Nie no, serio, sorry.
He, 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 he.
ganka zrobić.
Dawaj, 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 fok, fok, fokus.
A, Fiddlesticks. Jak... No, uciekaj, Kacperoni.
A! Ja!
A.
O.
Czemu jej nie z- zjedliście?
Jak ja miałem ją zjeść z, z love H P? Ten Fiddlesticks już się wy-, wyhealował.
No jak kurde...
Niestety nie mamy szans!
Jak stałeś i czekałeś, aż się
Będzie... Dlaczego, dlaczego nie ma nikogo na górze?
A, a ja dawno nie grałem Twisted Lane.
Co?
Na górze, no.
Nie wiem, jak się gra Twisted Lane.
Na topce.
To to plane się mówi.
Tfu, na topie, tak. Okej, wra- wraca papier toaletowy. Nie bójcie się, ja was
Nie bierz.
No i wraca też nasz kochany Dariusz, a jak?
uratuję.
Ja mogłem zagrać w sumie Dari- Dariuszem.
No i mogłeś. Nie miałem nic przeciwko.
He, he, he.
O, ładnie, ładnie, fokus, fokus.
Jep.
No weźcie go, no i...
No, K S-y!
E, czemu ja tylko przeżyłem?
Uuu.
Aha. Sry.
<laughs>
Żartuję.
Czemu ja mam całe H P, wy umarliście?
Bo on nas fokusowali, a nie ciebie, bo ty jesteś papierem toaletowym i...
Ej. Są głupcy, że, że was sfokusowali.
Dobra, idę na solo topa.
A ja nie wiem, co ma...
Muszę się wyfarmić.
A... Ja nic nie, nic nie kupię, chyba że poczekam. No nie, nie.
I leave mi teraz some kills, bo spieprzyłem i muszę trochę wyrównać stat.
Tak, ja też potrzebuję killi jeden cztery, przegramy. Mam cztery farmy. Hell yeah. He, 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 he. Śmiejmy im się prosto w twarz.
Wszyscy są na bocie? Nie, Dariusza brakuje.
Ale jestem... A ja chyba wziąłem runy A P.
<laughs>
Niechcączo. Nie! Nie! He, he.
Już im tureta jadę na to.
Cóż. O, pięknie im jedziesz. Jakby co, to na razie to są wszyscy, bo Fiddlesticks umrzył.
Dobra.
Żyłem go moją fucznią. He, he, he. Nie, nie masz many, uważaj.
Oż, nie mam many. Wa- <laughs> Ale to było takie epickie, ja wybiegam na Vayne, żeby jej zrobić combo, a tu nie mam many.
I... Ojejku.
<laughs> Okej, to ja wracam sobie.
Nie, nie bierzcie tego na...
Nie ma już nikogo tam dalej?
Nie, nie bierzcie tego na poważnie.
Nie ma tam nikogo dalej, bo już im tutaj jadę.
To znaczy Fiddlesticks, o właśnie.
O, właśnie.
<laughs>
S S S.
Dobra, już mamy po turecie praktycznie.
I nie bierzcie tego na poważnie, ludzie, bo to jest for fun, wszystko bardzo fajnie i...
Forszp- a nie Forszpan.
Double kill?
Twój duble? Wow.
Nie.
O tak.
Proszę, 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 proszę.
Proszę.
He, he.
<laughs> Co, co on odwalił? O lol. Mógł, mógł spokojnie uciec.
Czy ja wiem?
No.
Mój skill chyba nie, nie pozwolił mu na ucieczkę.
Boże.
Aż mnie zjechał chamsko.
Ile hapsu? A, tak malutko. A, to ucz... To nie bój się.
Ale dwóch zabiłem.
Ile on ma cooldownu na tego draina, kurczę.
Ile on ma hapsu?
Dwa drainy na tym solo użył.
Wow. Really.
I my jesteśmy takimi trollami i gimbusami. Ja jestem najmłodszy.
Mów za siebie.
So, no, no sorry, ale naszym e, artefaktem jest papier toaletowy.
Hie, hie.
Dobra, ogarnij już z tym papierem toaletowym.
No ale to serio wygląda jak papier toaletowy.
Przynajmniej nie będziesz musiał korzystać z liści.
To jest papieżaki.
No.
Hie, hie, hie.
Ej, uważajcie, bo Fid... A nie, Fidel... O, uszedł, dobra.
A, ginę! A, bo ty to taki jest.
Dobra, będę musiał się zemścić.
Pięknie. O kurczę, ale ja się nafiduję.
Ta zniewaga krwi wymaga, naprawdę.
O, o tak, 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 proszę.
Weź ją sobie. A teraz pomóż mi!
Nie, nie. Jak? Nie mam jak ci pomóc.
Boję się.
Weź uciek, we, weź nic nie rób, bo jak...
Ja potrzebuję... O, dobra, dzięki. Ale zabrałeś mi killa, chamie.
Kurczę. No powiedziałeś weź ją sobie to.
Właśnie.
A, cicho, ja nic nie mówiłem.
<laughs> Nie, mój papier zyskuje na mocy.
Ale trollowa gra. Hie, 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 hie.
Puchałkę.
Jest, jestem, jestem Kasperoniem.
No szkur.
Jestem chlebem.
Lol, Ravens.
Czemu ten Dariusz, ku, da, Darius kupił Krystal Mana? Mana Krystal.
No, bo to Prodariusz.
No i uważajcie, bo do was idzie ten...
On ma low H P.
Fidel. O szkur, mówcie może S S, co?
S S. To, to, to ulty.
Dzięki.
Art of Trolling.
Dobrzy jesteście.
O. Um.
Kurde, nie no, zero cztery to jest po prostu totalne.
Hie, hie, hie. Dasz mi teraz? Dzięki.
Ładnie, ładnie, ładnie. A teraz na Dariusza, który się nie spodziewa absolutnie niczego.
Ja kurde, jak zwykle muszę lamić.
Hie, hie, bo ty jesteś Bartix Lama.
Przychodzi to do czego. A ty jesteś Gimbus.
Aha.
Hie, hie, jestem Gimbusem. O, ładnie.
Aha, ale mu fajnie zro...
No ale czemu go... No!
Co?
Nie dosięgam. Teraz. Hie, hie, hie. Głupi Darius.
Podobno miałeś się pod tanka robić, co?
Ej, cicho, tam nie znasz się.
<laughs> Dwa Doran's Blade'y, Berserker i Vampire Scepter.
Ale ze mnie grid, no nie, no teraz to ginę.
Okej, ja w sumie to ja też zginę, bo nie, nie pobiegłem w porę.
Koniec serii.
O lol.
Oj. Nie, to ja sobie.
Kurde, czemu ja nie pobiegłem? No, tak...
Koniec serii.
Zapomniałem, że nie mam butów. Cholera. Ech, nieważne.
Goddammit. Takie goddammit.
Dobrze, przynajmniej ja się mogę fidownąć.
A ja lamiem.
Zabiję ich? Nie, to było bezsensowne.
Oczywiście. Double kill.
To...
Double kill.
A! A to ty masz low, a ty masz tak mało H P? E, to tak się nie bawi.
Serio?
A, pomocy!
Jak?
Nie wiem, ale przeżyłem.
No.
Jestem prosem.
Ja wam pomogę.
Jest, jestem prosem. He, he, he.
I wiem o tym. Ja im zaraz takiego ambusza zrobię.
Dobra, siedź tu, ja wracam do bazy, muszę...
Ale to było nobskie.
Nie, weźcie, patrz, patrz gdzie ja jestem. O.
A, i ktoś kiedyś pytał o to, czy my gramy w Lola jeszcze i czy można z nami grać. Zachajem w odpowiedź. Komentarz.
Sorry, ale jakoś ja gram nie tak zawodowo, sportowo, maniakalnie, tylko od czasu do czasu i naprawdę gram bardzo nieregularnie, jeśli o to chodzi.
O, co ty nie powiesz? Ja tak samo, czasami.
Więc obawiam się, że jeśli ktoś by chciał ze mną zagrać, to byłoby to raz na tydzień, max. Sorry.
Spoko. Ale to nie do mnie to skierowane było pytanie.
Zostaw!
W sumie to właściwie
Dzięki.
O nie, nie!
pytanie. Ale czemu ja mam tak mało H P? Ja się, znaczy tak mało minionów w ogóle mam. Ja się pytam, ja tak się nie bawię się.
Papier toaletowy poległ na polu bitwy.
Ej, i jeżeli ktoś chce z nami w cokolwiek grać, nie wiem, to, to, to ja jak...
Cofaj się, cofaj się! Nie puszuj sam.
Nie wiem, co mam powiedzieć. Ej, pomocy!
Jedziesz, jedziesz, a potem pomocy.
Właśnie.
Hie, hie.
Tak samo jak ja. Ja idę na Vayne, a masz kombo, a patrzę, nie ma ma.
S S dwa bot.
Zajebiście.
Uważaj, bo S S A.
Wszyscy idą na ciebie, Bartryk, wszyscy na ciebie idą.
S S S S.
Wiem, wiem, za dziesięć sekund mam ult.
Nie, w- no uciekaj, człowieku! To zginiesz, trzech na ciebie leci.
No. Oj nie, chcę im zniszczyć tureta i uciec. Za dwie sekundy mam ulti.
Ale nie bądź chciwy.
I giniesz.
Nie. A wiesz dlaczego? Dlatego.
Hie, hie, hie.
A to nagle... E, um, jak to było?
Biegnę.
A...
Oj, przepraszam.
Bartrix has been slain.
Nie, to by było.
Cicho.
An enemy has been slain.
Jak to enemy? Nie. Nie enemy.
Hie, hie, hie.
Cześć, zesnaruję.
Weź, weź sobie, bo ty się musisz świadomo.
No brr! Brr.
Ja ci więcej killów nie daję. Ej, no teraz ginę przez ciebie. Ej, no Barty, jesteś...
No oczywiście, jak zwykle moja wina, a jakże.
Ja chciałem ci dać killa, a ty to jeszcze, a jeszcze double killa jej dałeś.
No widziałeś, kurde, jak to wyglądało.
Przynajmniej ja mam double killa.
Komentarz Kasperoniego poparty dobrym argumentem.
Tak, już, ja już na początku myślałem, że zaczniesz mówić przed zużyciem, przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki bądź opakowania.
Ja umiem tak powiedzieć.
Nie, lub opakowania.
Ja po powiem cicho.
Przed użyciem zapoznać się z treścią Pania bądź skonsultuj się z lekarzem farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża swojemu życiu lub zdrowiu.
Nie, to nie tak ja mówię teraz! A ja umiem szybciej. Przed użyciem zapoznać się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twoim
E, D, D, D.
<laughs>
<laughs>
Ech.
A, wy tak nie umiecie, haha, frajerki.
O, tam Fidel idzie.
Masz, ma, masz...
Ej, zróbmy na niego ganka, będzie tędy szedł.
Ale, o!
O, Wa Wanę też idzie.
Ja robię reda, nie ma mnie tam, albo biegnę.
A, fuck! Czego ja to zrobiłem?
Ja zginę?
Nie, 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 nie. Kurde, kurde, kurde.
No bierz tego Fiddlesticksa!
Was dead.
No Fiddlesticksa z low H P!
Fuck, uciekaj, Ryze.
No.
No, co to?
Czekaj, tu jestem bezpieczny.
Czy wy jesteście no mądrzy?
Kurde.
Bierz ją, teraz może...
Ja chcę, ja chcę, dajcie mnie!
Czekaj. <laughs>
Mega, lol.
Pięknie.
Hie, hie, hie.
Nie.
Nie będę chamski już. Hie, hie.
A tak, Magica.
szesnaście minionów.
Aha, A F K mają.
What the fuck? szesnaście mi... We have one A F K. E, to głupio.
Kogo? Dariusza, nie?
No.
Dobra, chodź, chodź tu w krzuny, chodź tu.
No.
Hie, hie. Leave me alone. Nie mam many. Hie, hie. Hie, hie.
Pięknie.
Hie, hie. O nie.
O, o. <laughs> Spadamy.
Nie! Hie, hie.
Ja wam pomogę swoją mocą.
<laughs>
Której nie masz.
Ty, ona nie przeskakuje? Przeskakuje też chyba.
Tak. A chodźcie tu. Patrzcie, patrzcie, ja będę przy... O.
Hie, hie. Ej, frajerki.
Tyfy.
Jakie loły.
Dobra, chodźcie bota, szybko jedziemy już.
Ale my przy... Ej, to bez sensu.
Dobra, i tak to wygraliśmy, bo mają awkę.
No to bez sensu, ej, to niepełnoprawna gra. Yes. Aha, nie napisałem tego dla wszystkich. Ej, mogę dobić do dwudziestu farmy? No napiszcie.
Ja mam trzydzieści cztery.
Ja.
Serio masz tyle?
Mam siedemnaście.
O lol. Kacperoni.
Jestem lowem.
Bijemy, bijemy, bijemy.
Hehe. Hehe. Nie. Ojej, fail.
Dobra, cofajcie się.
Dajcie.
Wieża mnie łaskocze.
Dwa miliony, dwa miliony kasy mam.
No, e, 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 e.
B G.
U, u fucka włączyła ult. Omega. <laughs> Super.
Ej, nie. To...
Nie, nie, kurczę, tak szybko.
To jeszcze jedną może w jednym odcinku.
Nie, w drugim odcinku już nie będziemy tak przedłużać.
Może zagrajmy trollowego mecza trzy na trzy, albo nie. Kto miał najwięcej damage? Sprawdźmy.
Dobra, to trochę tro, trollololowy mecze, no przykro nam, na takich przeciwników trafiliśmy.
Ja, ja byłem ostatni.
Eee, no dobra, no to spodziewajcie się następnego meczu. Z tej strony to wszystko, do zobaczenia, cześć.
Cześć!
LOL?